Czwartkowe spotkania z Cafe Silesia i Radiem Parada na dziewięćdziesiąt sześć F M.
No właśnie, nasze ukochane Radio Parada, o którym już mówiłam. Czy jesteśmy już na antenie? Czy już moi ulubioni panowie prezenterzy też nas słyszą? Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy w gotowości.
Cóż za piękny chórek, naprawdę, panowie, witam was serdecznie.
Maciej Piotrowski?
Tomasz Brzeziński, powiem Ci, że jak nas witasz, to naprawdę serce rośnie.
Och, jak pięknie, jak pięknie to słyszeć. Słuchajcie, no rośnie, że tak powiem, także młodzież i <laughs> małe zwierzaki w zoo, bo my dzisiaj będziemy do zoo zaglądać.
Zajrzymy do zoo. Tutaj w Łodzi mamy remont po to, aby zwierzętom żyło się lepiej i dostatniej, ale oczywiście zoo w Łodzi jest znane w całym kraju. Przeglądaliśmy listę ogrodów zoologicznych i wiemy, że u Ciebie na przykład jest zoo w Chorzowie. Zgadza się?
Tak, jest zoo w Chorzowie i tej jesieni urodziły się tam małe, urodził się mały osiołek, uwaga, do tego wszystkiego mała małpka, ja sobie tu przeglądam wszystko, no i mamy jeszcze łabędzie czarne, takie, takie statko bardzo przyjemne.
Wow, ja nigdy nie widziałem w życiu.
Czyli co Łódź, jaka jest odpowiedź Łodzi na osiołka, łabędzi i małpkę?
Słuchaj, uważaj, siedemnaście lat na to czekaliśmy, siedemnaście lat się doczekaliśmy.
Słucham.
Mała gepardzica urodziła się w łódzkim zoo.
Ha, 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 no i co?
No proszę.
No i co teraz?
<laughs> Nie no, trzeba po prostu przyjechać i zobaczyć, no.
Słuchaj, mało, te... Mało tego, odbył się konkurs na jej imię i łodzianie mogli wybrać imię dla małego kota. Zwyciężyła Duma, która w języku Swahili oznacza właśnie gepard.
Co ciekawe, ogród zoologiczny, który istnieje od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, pierwszym jego mieszkańcem był jeleń Boruta, który został znaleziony po prostu na placu Reymonta, bardzo wpisuje się w Łódź. Mieszkańcy bardzo utożsamiają się. To, o czym mówił Maciek, nie tylko z Borutą, ale również z innymi zwierzętami, <laughs> że jest to taki element w ogóle naszego życia codziennego.
Z Borutą.
Wybieramy imiona dla zwierząt. Co więcej, każdy z nas może zostać opiekunem zwierzęcia. Jest coś takiego jak opieka, wzięcie, mały taki sponsoring, że każdy może sponsorować zwierzę. Pojawia się taka tabliczka na wybiegu, że opiekunem tapira jest na przykład radny Rady Miejskiej Mateusz Walasek.
Słuchajcie, u nas jest podobnie, również można zaopiekować się zwierzakami. Ja tylko jestem ciekawa, bo do tego, słuchajcie, nie dotarłam. Bo dzieje się tak, że kiedy urodzą się jakieś małe zwierzaki w zoo, to one czasem wędrują sobie do innego zoo, gdzie go brakuje. Jestem ciekawa, jak to jest między zoo chorzowskim a zoo u was w Łodzi. Czy mamy jakieś swoje zwierzęta, że tak się wyrażę?
Ja powiem Ci, z tego co wiem, ta wymiana bardziej ma kierunek zagraniczny, że między naszymi ogrodami zoologicznymi tej wymiany aż tak nie ma, bo mówimy o otwieraniu się na nowe gatunki zwierząt, a u nas w naszych warunkach klimatycznych ciężko mówić o w jakimś sensie hodowli, w jakimś sensie rozrodzie właśnie zwierząt jakichś specyficznych, innych niż te, które obecnie mamy. Oczywiście pojawiają się takie sytuacje, kiedy na przykład jest potrzebny samiec do żyrafy. No i teraz przeglądamy listę zoo, który samiec spełnia nasze wymagania.
U nas było to, u, u nas, U nas było odwrotnie.
Wysoki, Przystojny, długa szyja.
Samiec wymagał samicy i sprowadzili mu trzy. Ale to było kiedyś, ale to nie tylko o żyrafach mówimy, jeżeli chodzi, prawda?
Ale to nie nasza kultura, co to w ogóle ma być, że wymagał samicy i trzy mu sprowadzili, no. Co to, co to ma znaczyć, słuchajcie?
Ale to nie, nie, ale nie tylko on ma dobrze.
Słuchaj, nie podoba ci się? Nam tak.
Mamy króla Juliana, jest to lemur, o którego względy zabiegały samice. On sobie tylko siedział. To panie walczyły o niego.
Znaczy nie siedział, no on właściwie to wyginał śmiało ciało, wyginał śmiało ciało, a one po prostu patrząc na to nie mogły się powstrzymać.
Ciało.
I ja się wcale nie dziwię, słuchajcie, informacja em, też w miarę świeża. Kilka dni temu u nas w chorzowskim zoo wykluły się mm, agamy brodate. Czy wy wiecie, czym są agamy brodate?
Papugi?
Nie, to jaszczurki zamieszkujące w naturze suche obszary Australii. A tu się okazuje, że w Chorzowie też mają odpowiednie warunki. No i mamy takie małe jaszczury, o.
Ale cieplutko tam u was musi być, no.
Ale zoo ma, zoo ma jedną super sprawę. Nie, jedna super sprawa polega na nazwach zwierząt.
No.
To właśnie o czym przed chwilą powiedziałaś. U nas na przykład sprowadzona została tamaryna cesarska, która jest z gatunku wąsaty pazurkowiec.
Dalej nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia.
Mamy także samicę Dik-Dika, mała antylopa afrykańska.
A tamto taka mała małpka z dużymi wąsami.
Słuchajcie, ja mam nadzieję, że my y, tą naszą rozmową także zachęcimy wszystkich potencjalnych sponsorów w cudzysłowie i tych, którzy chcieliby się zaopiekować tymi zwierzakami.
Zwłaszcza w okresie zimowym, bo to jednak mimo wszystko, że zoo, cieplarniane warunki, to jednak okres jest dosyć trudny, a jako ciekawostka na zakończenie powiem, że jak ktoś chciałby zobaczyć, codziennie o jedenastej trzydzieści w łódzkim zoo odbywa się karmienie sępów, a sępów ci u nas pod dostatkiem.
Ho, ho. I tym pięknym akcentem kończymy naszą rozmowę. Bardzo panowie dziękuję. Marcin Piotrowski, Tomasz Brzeziński. Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy.